Siemanko, z tej strony MMarss. Dzisiaj wam pokażę fajną gierkę pod tytułem Heroes and Generals. Włączyłem mapkę szkoleniową, czyli po prostu będą takie same jednostki jak po stronie naszej i po stronie wrogów niemieckich żołnierzy. Dobra. Gierka się nam wczytuje, pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Gram piechurem, a zarazem też i czołgistą. Czy ogólnie mam, gdzie właśnie są to alianci i Niemcy. No, więc to wygląda tak, że jesteśmy w drużynie gwardii zmechanizowanej, mamy czterdzieści osiem motocykli, pięćdziesiąt cztery odrodzeń. No, ale nie mamy motocykli, więc nie wiadomo korzystać z motocyklu. Możemy zmienić drużynę, o na przykład tutaj będziemy czołgistą. Powiem wam, że gierka jest fajna. A i to jest yy, wersja beta. Gdzieś słyszę czołg, ale musiałem wyjść, bo zaraz by rozwalił się. O, dobra, padłem. Trochę mi coś gierka zacina.
Tutaj mamy czołg. Dobra. Widzimy czołg. Trzeba przycelować go. Kurde, zbyt gruby pancerz na moje pociski. Dobra. Zrobimy trochę to inaczej. Oberwaliśmy znowu. Za Niemca. Teraz go rozwalimy. Kurde, trafić coś nie mogę. Shit, lag. Teraz go rozwalimy. Dobra, trafiony w głowę. W końcu. Kurde, gdzie ten czołg był? Hmm. Bo tam widzę gościu strzela. Ale chyba to nic nie da. Dobra, znajdźmy tego czołgu. Ten czołg. Kurde, ten płot jak... Jakby miał się przez mur przebijać. <laughs> Aj, oberwałem, kurde. Trzeba się gdzieś schować.
Chyba nie ma nikogo. Ajajaj, granat. Strasznie mi się laguje i... No to dlatego tak mi kurde nie mogłem trafić. No dobra, lecimy jeszcze raz. Mało mam F P S-u, jak widzę. O, jeszcze ping. Niczego sobie. To jest akurat misja szkoleniowa, więc nie jest powiązane z wojną, którą... Te czołgi najlepiej to w gąsienicę trafiać. Wtedy przebija się pancerz. Albo tył. Dobra, już ktoś go rozwalił. Dobra, jest główka. A dostaniemy jakieś punkty za zniszczenie. Kurde. Już takie gówno to jest, że nie można przebić tego samochód, wow. Trochę śmieszne jak dla mnie. Dobra, czas spierniczać stąd. W czołgu. Dobra, jest jeden rozwalony. Mamy jeden kill. O nie jest. Niszczycielski czołg. Dobra, dobra, będzie to chyba nasze.
Dobra, ładnie. Mamy szesnaście punktów do przejęcia. Ajajaj, te lagi. Ale zabiłem. <laughs> Dobra, weźmiemy, zagramy tym Thompsonem. Pokażę wam piechura teraz. Oj. Gdzie ten czołg? Kurde. Super, nie odrodzimy się ze względu na to, że jest przejmowany punkt. Ogólnie wam powiem, że ta gra jest robiona pod Battlefielda. Trzeba przejmować punkty i takie tam. Aj. Tak mi zlagowało, że wyszedł z samochodu. No dobra, trudno. Jakoś dojdziemy. W sumie chyba dobrze, że nie pojechałem. Się jakoś przemieścimy tutaj. A nie, myślałem, że zginęli. Czołg gdzieś na górze jest, widzę. Ojoj. Nie wiem, czy go zabiłem? Nie wiem, to ktoś inny go zabił. Teraz będzie tu jechał pewnie czołg. Ajdź, ajdź, ajdź. Się wpakowałem trochę. Ajajaj. Nie zdążyłem dobiec. Oberwałem od kogoś.
No to bierzemy rowerek. Składek zadycha. Lecimy. Go, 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 go. Kurde, coś mi... Przyzwyczaiłem się do grania w Gothicu, Gothica i ten. Jezu drogi. Ogólnie to powiem wam tylko tyle, że zbieram na... A, może pojedziemy tędy jednak. Trochę sobie pojedziemy takim wężykiem. O. No, już chyba nie powinien nas dostrzec. Dobra. Tu można jakoś przycisnąć? Można. Dobra, no to pojedziemy tędy. O lol, nie trafi się. Dobra, lecimy, lecimy. Tych kwater. Widzicie, mam straszny ping, nie wiem czemu. Dobra, jakoś się przeciśniemy tutaj chyba na tą linię. Sprawdźmy, czy nikogo tu nie ma. Dobra, trzeba jakoś się przycisnąć tutaj. Na razie bez strat w amunicji, jak i przy życiu. Dobra, dobra. Muszę coś zrobić, bo przejmą nam ostatni punkt, a my chyba tego nie chcemy, tak? Mm, dobra, muszę tutaj dobiec. Dobra. Już nie powinni przejmować. Czy neutralizować nasz punkt ostatni. Tylko najgorsze jest to, że nie wiem, z której strony ktoś przyjdzie z tych Deutschlanderów. Ech. Dobrze. Ja rzucę może granatę.
No, nie wiem gdzie poleciało w ogóle. Grunt, że żyje. <laughs> Kurde, nie jesteśmy pajacu. Dobra, przejedźmy punkt. Więc trzeba się jakoś przecisnąć. Ajajaj, ktoś we mnie strzela. O Jezu. Serio? Można niszczyć szyby? Tego to nie wiedziałem. Jak labiryncie normalnie. I w główkę, makówkę. <laughs> Trzeba jakoś się przecisnąć. Trudno. Zapomniałem, że tu czołg jest. A nie ma jakiejś piechoty zmotoryzowanej. No, no, dobra, trudno. Damy sobie radę nawet i tak. Jakoś się przeciśniemy znowu. Może mają czołgi i tak dalej. Powiem wam tylko tyle, że Niemcy mają trochę lepszy arsenał co do czołgów. Kurde. Pierdzielone gówno. Niemieckie. Jakoś się przecisnąć trzeba, nie? Może bym wjechał w to teraz. Jezu. Szedł tam drugi czołg. Przyjadę. Dawaj, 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 dawaj. Ajajaj, było blisko. No to przez głupie lagi po prostu. Wybaczcie za nie. Nie wiem czemu tak jest. Że taki duży ping. O, o Jezu. Dobra, trzeba odbić punkt ostatni nasz. Ale chyba przegramy to szkolenie. No, przegraliśmy już. Wynik, no, taki sobie. Nie najlepszy, nie najgorszy. sześć na siedem.
No i koniec. I zdobyliśmy cztery i pół tysiąca funduszów kredytowych i funduszów wojennych. sześćset pięćdziesiąt cztery. No, nie jest aż tak źle. Bywało gorzej z kasą. Tak właśnie wygląda panel twojego żołnierza. To jest właśnie piechur, a to jest czołgista. W piechurze mamy Thompsona, granat i saperkę. To mamy odznaczenia, akurat mamy weterana, więc mogę odznaki mieć dwa. Są różnorakie beretki na taktykę, obrona, ruch w walce, różnymi tam broniami, kierowca, szofer, czyli pojazd, na przykład szybciej możemy odpalić i tak dalej. Kierowca czołgu. No tak samo jak tutaj, tak, mamy odznaki i dzięki tym odznakom właśnie mamy jakieś tam bonusy, że na przykład tutaj mamy jesteś trochę bardziej wytrzymały, tak, przyspiesza krew. A tutaj mamy padlinożerca, czyli amunicja z, z, za przechodzeniem nad zabitymi wrogami, czyli pod, podchodzisz do zabitego wroga, zabierasz amunicję. Po prostu. To jest też w miarę okej opcja. A to chyba sobie ją ustawię akurat. Gdzie jest padlinożerca? Używaj. A póki mogę, to chyba jeszcze dwie godziny mi zostały. E, no, u czołgisty mam ten właśnie M trzy Grize, Gun, czy Gun. No, to takie małe gówienko. Można zmodyfikować bronię, żeby lepiej strzelał, żeby mieli lepsze obrażenia i tak dalej. Tak samo tutaj z Thompsonem. Wiadomo, granata nie można zmodyfikować, jakiś saperkę. Nazwiemy bronią. I sobie zrobimy taką nazwę. No, tutaj macie szkolenie. Tu możecie stworzyć drużynę, jeżeli znajomi by chcieli zagrać w tą grę. Generałowie, czyli dajemy polecenia swoim kom- kompanom. Wyznaczamy gdzie, jakie miasto, jakie potyczki, takie duperele, żeby mogli normalnie. Akurat ja mam gwardię.
I ona się znajduje już w Londynie chyba. Albo w, no, w miasteczku jakimś tam londyńskim. No i wyślemy na potyczkę na przykład tutaj. O. No i tam będzie sobie szło, szło, szło. No. E, tu mamy drużyny szturmowe. I to jest e, tutaj e, mamy odznaki, czyli jaki tam poziom ma dana drużyna szturmowa. E, prędkość na ziemi, wielkość i widzenie. Znaczy wiadomo, prędkość na ziemi to jak się porusza, jak szybko. To jest chyba w milisekundach. Wielkość to nie wiem, to tak jest to siedem, no. To jest chyba ile mam, ile mam drużyn. Widzenie to też nie wiem do końca, o co chodzi. No tutaj mamy ilo, ilość odrodzeń. Mhm. Ale tak to możemy taką mieć gwardię, piechotę, lekki pojazd pancerny, czyli czołgi, no i myśliwce. No, no kurczę. Drogie są, nieprawdaż? No, to chyba byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko pokazałem. O, tutaj jest e, awanse naszego piechura, tu są, a tutaj są awanse e, czołgisty mojego. No i tutaj mamy jeszcze tę tabelę. Możemy zmienić, jak mamy piechociarza, to mogę zmienić go na pilota myśliwca, załogę czołgu lub zwiat. Mówili mi, że zwiada, zwiat nie opłaca się robić. Lepiej w piechurze zrobić tę y, beretkę i, i wykupić sobie snajperkę w piechurze z lunetu. No, tu mamy różne bronie też. Musiałbym wykupić ten powtarzany broń. Ale ogólnie to zbieram na bazukę, bo mnie czasami denerwują te czołgi i przydałoby się je rozwalić jakoś. Dobra. To byłoby chyba na tyle. Dziękuję. Do, do usłyszenia. Cześć.